Witajcie moi kochani, z tej strony Kasia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. My jedziemy coraz wyżej Norwegii. Znajdujemy się teraz 28 km od miejscowości Loen w gminie Stryn. Loen, Kamil z tatą będą zdobywać kolejną ferratę. Znajdujemy się w Parku Narodowym Jostedalsbreen, ponieważ znajduje się tutaj słynny lodowiec Jostedalsbreen i tutaj widać jego najbardziej znane ramię, czyli Briksdalsbreen, jak czytam właśnie teraz sobie w internecie. Dzisiaj chcemy dojść na szczyt i zobaczyć ramię tego lodowca. Zatrzymaliśmy się na przecudownym kempingu. Pierwsze moje wrażenia nie były tak fajne, było zimno, deszczowo. Noce w ogóle są zimne, tak jakby zaczęła się jesień w Norwegii, bo jest naprawdę przekropnie, pochmurno, szaro. No ale co, no dzisiaj trochę jakby pogoda się poprawiła, zaczyna wychodzić słońce. Też jak przeszłam się po całym kempingu, zobaczyłam, jaki on ma klimat, weszłam do każdego pomieszczenia, to moje zdanie na jego temat, na temat tego miejsca zaczęło się zmieniać na plus. <laughs> Mam teraz bardzo, bardzo pozytywne odczucia. Spaliśmy tutaj w dole i mamy widok na wodospad, na te piękne góry. Jest tutaj wokoło bardzo głośno, płynie rzeka, ale naprawdę bardzo przyjemnie. Camping ma niesamowity klimat, domki są takie drewniane z trawą na dachu. I jesteśmy tutaj pod samym lodowcem. Ta część to jest taka część kuchenna, można też rozpalić sobie grilla. Wieczorem było tutaj takie ognisko, pani przyniosła drewno, pani z recepcji i można było sobie podgrzewać jedzonko. Ta część jest taka sanitarna. Są tu pralka, suszarka, taka umywalka do robienia prania ręcznego. A z tej strony jest łazienka dla kobiet i mężczyzn. Łazienki oddzielone są takim kamieniem. Naprawdę robi wrażenie. Tu jest dla mężczyzn, tu dla kobiet. I co jest w tym fajnego, że w łazienkach jest darmowa sauna. Zaraz Wam ją pokażę. W łazience dla kobiet jest bardzo ciepło, zresztą jak wszędzie. Są 3 prysznice, 4 toalety i wystarczająco tutaj potem 2 umywalki. I co najważniejsze, to jest sauna. I po grzaniu się w saunie można schłodzić się w rzece, która znajduje się tuż przy łazienkach.
Tak wygląda sauna. Jest taka fajna, klimatyczna. Byłam tu wczoraj z Anusią i Nadią. Było naprawdę mega gorąco. Jest taki piecyk, kamienie. Jak piecyk grzeje, są rozżarzone. 7 osób razem było. Potem jeszcze 8 doszła, więc zaczęło robić się ciasno. I po saunie ludzie tutaj wchodzą do rzeki, jest dość płytko, więc naprawdę bez problemu można się zmoczyć, bez obawy, <laughs> że ktoś utonie i że porwie go nurt rzeki, bo tak naprawdę nurt rzeki jest tam dalej, a tutaj jest jakby taki fajny basen. Rano góry pokryte są mgłą. Ogólnie jest tutaj już zimno, bo tylko 8 stopni w dzień i w nocy miało być 2 stopnie. Nie wiem dokładnie ile było, bo przespałam całą noc. A bilety na ten kemping można kupić w automacie, bo godziny pracy recepcji to tylko od 10 do 12 i od 16 do 18, więc dość krótko. Tu jest taki automat. Wybiera się opcję, czy tylko parking, czy kemping, czy kemping z elektrycznością. I się płaci kartą. Jest darmowe Wi-Fi, więc bardzo fajnie. No kemping ma niesamowity urok. Tam w górze jest wodospad. Od tej strony jest recepcja i taki mini bar, ale nie wiem, czy jest czynny. Jest tam pusto. Oj, przepraszam. Recepcja jest od 10 do 12 i od 17 do 19. Tu są przedstawione ceny. Kampery, przyczepy, samochody z namiotami to jest 180 koron plus 35 za osobę dorosłą, no i dzieci powyżej 10 lat. A od 0 do 10 gratis, elektryczność 40 koron. Potem jak ktoś jest z rowerem, ma namiot, to tutaj też są takie kwoty. A tu są ceny za wynajęcie domków. Jest też taka atrakcja, że można pojechać takim pojazdem w górę do samego lodowca. Ja jestem wielkim zmarzluchem i początkowo <laughs> ten pomysł zatrzymania się na tym kempingu nie był dla mnie zbyt fajny, ale im dłużej tu jestem, tym bardziej mi się zaczyna podobać. Jest też tam taka jaskinia, którą dzieci odkryły. Można ją wynająć i spać w jaskini na skórze zwierzęcia. Jest też taka bardzo fajna salka animacyjna. Może tu cała grupa młodzieży, dzieci przyjechać i spać w tej salce, bo tam jest pełno kocy. Podłoga wyłożona panelami, wszystko w drewnie. Fajny klimat. Zaraz zobaczycie przez szybę. A tędy dojdziemy do tajemniczej jaskini. Proszę bardzo, są drzwi. Nikogo nie obudzę. Nie, chyba nikt tu nie spał. Chociaż pachnie popiołem. Nikt tu nie spał. Tu można zrobić sobie ognisko. Musi to być niesamowite nocą. Być w takiej jaskini i siedzieć sobie przy ognisku. Jest nawet patyk. Ktoś sobie zrobił do kiełbaski. Fajnie, fajnie. Tym otworem dym się wydobywa, więc nie ma problemu, że ktoś się zaczadzi. Jak ktoś chce to wynająć, to ma się skontaktować z recepcją lub z menedżerem pod podanym numerem telefonu. To jest taka fajna tablica przedstawiająca, jak ten lodowiec wyglądał 20 tysięcy lat temu, jak wyglądał 10 tysięcy lat temu, 20 tysięcy lat temu. Tutaj wszystko było pokryte lodem. Stąd widać tylko jego małą część, praktycznie tutaj. W Norwegii jest mnóstwo wody wszędzie. Z jednej strony mnie to trochę przeraża, jak tak jedziemy i blisko drogi właśnie są fiordy. Zastanawiam się, czy są tu powodzie. Na pewno są powodzie, ale po prostu ten <laughs> poziom wody jest taki wysoki. A tu zaraz droga. Ale no jakoś sobie radzą. Muszą mieć tamy. Jakoś sobie radzą z tym, żeby domy nie były zalane.
Norwegia tutaj w tej części zachodniej, północnej, no w dużej części naprawdę <laughs> składa się z wody. Rzek, strumyków, wodospadów, fiordów, jezior. Camping jest naprawdę rozległy. Jeszcze tutaj w górze są kolejne domki. Jest ich kilka. Tutaj dopiero widać ten lodowiec pięknie. Ja, ale ślicznie. Taki niebieski lodowiec. No coś wspaniałego. Dzisiaj mamy tam pójść z dziećmi i go zobaczyć z bliska. Około 50 minut się idzie w jedną stronę. No wspaniały jest ten błękit. Ekstra. Grzyby są tu ogromnych rozmiarów. Już nie pierwszy raz takie duże widzę. Ten domek stoi pusty i taki widok się rozciąga. Z kolei tam w dole jest jezioro. Naprawdę ładnie tu. I muszę powiedzieć, że jest tanio. Jak na tak piękną okolicę i takie warunki, to naprawdę jest to niska kwota. My płacimy z elektrycznością 290 koron. Dzieci od 0 do 10 lat mają za darmo. Więc musieliśmy zapłacić 180 koron za samochód z przyczepą. Potem po 35 koron za osobę dorosłą i 40 koron za elektryczność. Ten domek mi się podoba. Fajny. Rzeka, a nad nią wodospad. Lubię na niego patrzeć. Tam dalej, gdzie stoimy, na naszym miejscu kempingowym, nie słychać tak bardzo tej rzeki. Słychać bardziej wodospad. I doszłam nad kolejną rzekę. Oczywiście pomniczki są postawione. Taka norweska tradycja. Jestem cała mokra po tej wyprawie. Idę się wysuszyć. Tam w pralni jest bardzo gorąco. Widzę, że ktoś też zostawił buty, więc też skorzystam z tego pomieszczenia. Pralnia, suszarnia to takie bardzo małe pomieszczenie, ale ciepłe. Jest tu jedna pralka, jedna suszarka, nawet przewijak dla dzieci, umywalka i to wszystko. I zobacz, jak mnie ten camping zaskoczył. Normalnie jest tutaj suszarka do butów, maksymalnie 2 godziny.
Shoe dryer, maksymalnie 2 godziny. I masz tutaj, wyjmę taki wężyk, wkładasz do buta i suszysz. Drugi też jest, wkładasz do drugiego buta i suszysz. Więc tak to wygląda. Trochę ciemno w tym pomieszczeniu, ale może coś tam zobaczycie. Poświecę latarką, żeby lepiej było widać. I tak to wygląda. <laughs> Moje buty i jeszcze kogoś drugie buty. Taka suszareczka. Idziemy do części kuchennej. Lubię drewniane domki. Jejku, jak mi się to podoba. Fajna klamka. Zapalamy światło. Są tutaj 4 stanowiska z umywalkami i poza tym maszynki. Chyba to są maszynki elektryczne. Można ugotować sobie obiad. A za tymi drzwiami jest takie fajne pomieszczenie, żeby zrobić ognisko wewnątrz. Wczoraj pani z recepcji przyniosła cały wór drewna i wieczorem rozpaliła, więc zrobiło się tu przyjemnie, gorąco. Ludzie się zeszli, jedli kolację. Kto chciał, to coś sobie w tym ogniu odgrzewał. I to pomieszczenie tak fajnie wygląda. Tutaj jest taki komin. Tu wczoraj paliło się ognisko. Można było się ogrzać. Jest też jadalnia z okienkiem, a na górze trawa. Wieczorem przyjdziemy tutaj robić kiełbaski. Mamy kijki, kupiliśmy kiełbaski norweskie. Zobaczymy, jak smakują. Tutaj są jeszcze takie stanowiska, żeby sobie robić mięsko, takie barbecue. Naprawdę ciekawie to wygląda, takie drewniane stoły. Pomieszczenie jest fajnie przeszklone, więc tak jakby cały czas obcuje się z naturą, można oglądać to piękno gór, które nas otacza. Jak fajnie chmury wiszą nad jeziorem. W ogóle tak są zatrzymane w miejscu, wyglądają jak taka powpychana wata. Fajny ten poranny spacer, jak wiecie, ja je uwielbiam.